Czasem nie tylko dobrze połączyć się z Wisłą, ale czasem po prostu dobrze jest tu przyjechać i posłuchać, co tu śpiewają.
No
A śpiewają górale z różnych stron, nie tylko Polski, ale i całego świata, przepięknie, urozmaicenie i fantastycznie. No i na dodatek TKB to nie tylko folklor śpiewany i tańczony, ale to także cała inna odmiana tego folkloru, o czym doskonale wie dyrektor Wiślańskiego Centrum Kultury Katarzyna Czyż-Kaźmierczak. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam Was serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień.
Przepięknie tutaj jest. No i właśnie jesteśmy wśród straganów, które też obrazują oblicze Tygodnia Kultury Beskidzkiej.
Dokładnie, no bo bez tego jarmarku rękodzieła tak naprawdę te dzieła nie miałoby niesamowitej atmosfery.
KB Wiśle niesamowitej atmosfery.
To właśnie tutaj w Wiśle można to wszystko poczuć, nie tylko na scenie Wiślańskiego Amfiteatru, ale ta cała otoczka wokół. Jarmark, rękodzielnicy, twórcy ludowi, no i warsztaty.
Warsztaty.
Sama przed chwileczką robiłam na kole garncarskim piękne naczynie.
Udało się? Jedynie w Wiśle.
Jedynie w Wiśle.
No i mamy twórców ludowych.
Jedynie w Wiśle.
No i mamy twórców, proszę bardzo, tu u pana mamy rozmaite ptaszki, koniki i te wszystkie...
Jedynie w Wiśle.
Klepoki tak zwane.
I co?
Klepoki. Ten ptaszek.
To jest klepok?
Tak, to jest klepok, to jest
I jak klepok klepie?
tradycyjna taka polska zabawka, która jest nawet w logo Tygodnia Kultury Beskidzkiej.
Czyli co, przepraszam, mogę? Muszę pociągnąć po ziemi, tak?
Oczywiście, proszę.
O, jaka fajna, tylko ja bym musiała mieć dłuższą rączkę, a ten? Proszę, jak ładnie jadą, ale pan ma jeszcze ptaszki, to też jest takie tradycyjne, prawda? Tutejsze.
To z rejonu Żywiecczyzny.
Musi pan... I skąd te ptaszki?
Ptaszki z rejonu Żywiecczyzny, z miejscowości Bielówki.
Jak ptaszki ptaszkują?
Ptaszki są tutaj.
A tamte ptaszki wydają dźwięki z siebie?
Tak, wydają ptaszki, to są okarynki, do których nalewa się wody. Jest to gliniany ptaszek, malowany metodą ręczną.
No a to tak pan, jak żeby posłuchać okarynkę, to co musimy zrobić?
Już dajemy.
Pan...
Trzeba nalać wody i dmuchać. To jest bardzo proste.
No to pan naleje wody, a tu mamy jeszcze jednego twórcę ludowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam się Henryk Szczotka, pochodzę z Kiczory.
No i pan rzeźbi.
Tak, rzeźbię, zawsze świątki rzeźbię i moja specjalność to są Chrystuski frasobliwe i takie świątki z moich gór, gdzie się tam urodziłem.
No ale ja widziałam u pana też kobiety, to nie jest Chrystusek frasobliwy.
Stary. A no to te kobiety to też, bo to ja to taką Taki mam symbol, tak powiedzieć, no, że wszystkie kobiety, co na wsi były, to też ich odtwarzam, jak pracowały dawno na wsi z maselniczką przy polu, w polu, jak owies zbierały.
Jak pan to robi? Bo tutaj jest taki nieskończony świątek.
Jak to? A to jest takie proste, co, no jakby tak powiedzieć, no, to co niepotrzebne, to dłubie, to co niepotrzebne, to wybrać, a to co potrzebne, to zostawić.
Pan tak sobie siedzi i dłubie. Zostawił. Jakie to jest proste.
To zostawić, to jest proste, ale ja, proszę panią, dłubię takiego świątka gdzieś 4 dni.
Jak długo pan dłubie takiego świątka?
4 dni, no, no,
No i tutaj możemy zobaczyć także w Radiu Katowice na stronie www.radio.katowice.pl, bo tam widać, jak pan dłubie.
no, no i to tak idzie.
Proszę bardzo. To pan podłubie chwilę, my w tym czasie posłuchamy okaryny. Ciekawe, ile pan udłubie w tym czasie. Tymi okarynkami.
Tak, uwielbiają. To jest taka tradycyjna zabawka, też również polska. Ona początki ma już w XVI wieku.
No i taka prosta zabawka, a ciągle cieszy.
Tak, jest.
Ciągle cieszy.
Dodatkowo ma właściwości logopedyczne u dzieci. Tak, dzieci dmuchając robią tak zwany dzióbek ustami i przez to też litery lepiej wypowiadają.
No, dlatego pan ma dobrą dykcję. Co pan udłubał w tym czasie?
No już udłubałem, już tu mu szatę zrobiłem. Tak szybko, fajnie szatę, elegancko, żeby tak pięknie wyglądał, widzi pani. No i to musi...
Pięknie wygląda, chociaż wy mówicie chyba piknie, prawda?
Pięknie, no u mnie to pięknie, bo ja już mam taką mowę mieszaną, bo ja rozmieszkam w górach tam, a roz na Śląsku mieszkam, bo chyba kiedyś taką pracę miałem, że na Śląsku mieszkałem 40 lat, no i po góralsku to na pewno i po śląsku, po góralsku i po jakim u pani tam chce, to zawsze to umie godać.
No ale pan ładnie po góralsku gada, po śląsku. Byle ładnie.
Byle ładnie.
Pan rzeźbi, a pani dyrektor powie nam, co przed nami, no bo TKB, jak sama nazwa wskazuje, trwa 9 dni.
Dokładnie, czyli najdłuższy weekend tak naprawdę tutaj u nas. Zaczęliśmy, wczoraj uroczyście rozpoczęliśmy, przed nami mnóstwo występów folklorystycznych, zagraniczne i polskie występy, do południa około 11 na małej scenie, a od 17:30 już amfiteatr. Natomiast chciałabym zaprosić. Dokładnie, a na Śląsku świętujemy ten rok jako rok Stanisława Hadyny. I 1 sierpnia o godzinie 17 zapraszamy na uroczyste otwarcie tej wystawy na Plac Hoffa. Będzie z nami też zespół Śląsk, także będzie można ich też pooglądać. Natomiast 2 sierpnia zapraszam do parku, gdzie w Kolybie będziemy pokazywać, jak się robi prawdziwe owcze sery.
Taki owczy ser to miód, a tutaj wiele osób chodzi, a sprawdzimy jeszcze, kto przyjechał. Przepraszam bardzo, skąd państwo przyjechali? Skąd przyjechaliście?
Z Bielska.
Z Bielska. Uciekają przed nami. Z kim jesteś? Z tatą? Tata też uciekł. No właśnie, okazuje się, że nie wszyscy tutaj chcą opowiedzieć, po co przyjechali do Wisły, ale pani dyrektor, przypomnijmy, że oczywiście do Wisły warto zajrzeć i przy okazji TKB, i nie tylko.
No, TKB to jedna z najważniejszych imprez, natomiast każdy weekend tak naprawdę do połowy września to mnóstwo atrakcji. Ja już teraz zapraszam na Dni Wisły, kiedy to będziemy znowuż gościć zespół Śląski, będzie koncert zespołu Demono i mnóstwo różnych atrakcji. To jest końcówka sierpnia, początek września, czyli na zakończenie wakacji koniecznie też Wisła. Natomiast pierwszy weekend września, no to już dożynki. Też tradycyjnie, też pięknie, też z korowodem, też z rękodzielnikami, twórcami ludowymi, także bądźcie z nami, zapraszamy serdecznie do nas.
I Świątek się do nas uśmiecha, prawda? Pan do końca dzisiaj skończy go.
Tak, ja go skończę do końca i jak tak chcę w imieniu moich twórców ludowych zaprosić wszystkich chętnych, żeby do Wisły przyjeżdżali jak najwięcej.
I zobaczyli, jak ta wasza praca wygląda.
Zobaczyli, jak nasza praca wygląda. Bardzo pięknie i bardzo nam się tu ładnie podoba i zapraszam wszystkich turystów, żeby przyjeżdżali do Wisły. Naprawdę jest tu pięknie, elegancko.
Jest pięknie, elegancko. Cóż ja mogę dodać? No przyjeżdżajcie.
Przyjeżdżamy wszyscy do Wisły, jeżeli możemy, oczywiście mamy chwilę czasu, bo tam ptaszki ptaszkują, a kolejna relacja z Tygodnia Kultury Beskidzkiej mniej więcej za godzinę Agnieszka Strzemińska znowu pojawi się na antenie. Tam piękne orkiestry grają góralskie, a u nas? U nas też orkiestra, Light Orchestra Electric.
Radio Katowice.
Polskie Radio Katowice.